Siemanko, to ja Krzychu, a dzisiaj niestety jestem sam. Eee, tak, mm, dzisiaj zagramy sobie na serwerze eee, Super Craft Brothers. Ym, co do tego serwerze, to, serwera to mi się bardzo podoba. Yy, strasznie mi się podoba ten serwer. Zaproponował mi Motomaniak. Yy, Pierwszy filmik, który nagrali, nagrałem z nim, yy, znajduje się u niego na kanale. Graliśmy tam dwie, chyba bodajże dwie areny, yy, które wygrywał Motomaniak, ponieważ on gra na tym serwerze więcej niż ja, co możecie zauważyć. No i tak, czemu on wygrywa? Mm, ponieważ on wygrywa dlatego, że zarabia sobie gemsy, czyli tak, taka waluta na tym serwerze. I za tą walutę można sobie kupić tutaj mm, klasy, które są lepsze, są lepsze od tych darmowych. No i niestety wygrywał ze mną. Muszę się przyznać. No. Ostatnio na kanale nagrywam często poradniki. Yy, one się odnoszą do wszystkiego, czyli na przykład yy, tam ostatnio nagrałem poradnik do T S A. Yy, te poradniki będą się odnosiły nie tylko do Minecrafta, przykład. No do Minecrafta też, ale to będą z całego kształtu, no powiedzmy tak, że poradniki będą z wszystkiego, z czego y, dam radę wam wytłumaczyć, żebyście tak zrozumieli. Mm. Będę nagrywał jeszcze snapshoty z Minecrafta, które będą się pojawiać. Yy, co tam jeszcze? Pluginy może. Yy, a propos pluginów, yy, planuję, bo yy, zrobiliśmy serwer, na którym będziemy robić, yy, będziemy robić tak, yy, nową serię. Ta seria będzie polegała na, yy, na tym, że będzie to hardcore powiązany z kwadratową masakrą. No i nagramy z tego filmik yy, polegający na testowaniu wszystkich pluginów, czy wszystkie działają.
Yy, tylko że to nie będzie serwer, gdzie będą gildie. Będzie to serwer, który, no, na którym będą dwie rangi. Yy, w tym przypadku już zrobiłem zielony i niebieski. I to będą zespoły. Liderami będą ja i Moto. Nie, że jesteśmy tam adminami, będziemy na game modzie jechać i tak dalej. Nie będziemy, będziemy pomagać, nie będziemy takiego czegoś. Będziemy po prostu grać normalnie z wami. No i tak. Jak ktoś będzie miał jakiś problem na serwerze, to może pisać spoko do mnie. Ja mogę ten problem yy, ten naprawić. No, to zależnie od yy, problemu, tak. Koniec pierdzielenia. Zagrajmy sobie na jakiejś arence. Tylko niech ją znajdę. Bo tu jest jedna osoba. Tak, tu też jest jedna osoba. O Jezu, to idę na tą. No i tak. Jesteśmy na takiej arence. Na każdej arence jest takie coś, takie pomieszczenie. Tu wybieramy sobie charakter. I te wszystkie tutaj klasy to są darmowe. No ja wybieram zombiaka, bo on ma zarąbistą, zarąbistą e, łopatę. Damage'a dużo zadaje po prostu. No i tak. Ym, jeśli nie musieli dużo czekać, to ja zrobię cięcie do startu tej areny. No i wracam za chwilę. Siemanko, już jestem z powrotem. Yy, zaczyna lagować. Tu się już napieprzają. Chicken jest bardzo niebezpieczny. Kurde, gdzie on jest? Kurde, nic nie widzę. Fuck damn. Zabiłem go! Szlak. To mnie już łukiem napierdziela. Jakiś nobek. Yy. Tam po prawej macie statystyki, ile kto ma życia. To nie, jakby, jakby ktoś nie wiedział. Tam już się napierdzielają. Ja sobie życie naładuję. O Jezu. Dobra. Postaram się nagrać z wami dwie arenki. Dwie arenki. To już chyba mają teama. O, pięknie. O Jezu. Jak ja nie lubię teamów. Na pewno nie przegram. Kurde. Złaź na dół.
Wzięli sobie team. To będzie ciężko z nimi wygrać. O. Bo jego tu już napierdzielać. Sfala. Chodź tu! Fuck! Yeah, baby. Zdechłem. Gdzie on jest? Zabiję szczyla. Kozak. Miał łuk. Tak. Oczywiście. Cześć. Masz za swoje, sukinsynie. Won szczylu. Dwa serduszka, ale pięknie. Mm, tak. Ktoś ma tu teama. Ja sobie przykucnę, żeby nika nie było widać. Ym, tak, jeden już gościu ma jedno życie. Ciulową klasę sobie wybrał. Tam się napierdzielają. Się życie zregeneruje i pójdę. Zaraz zabiją. Stracę jedno życie. Ja to byłem zjebie z tego. Z jajek. To mają. O tego idę. Zabić. Do widzenia. Tak, za wygraną yy, na arenie są dwa gamesy. A jak umrzesz yy, ostatni, znaczy yy, przegra, będziesz przedostatni, będą dwóch, znaczy dwóch, kurde sorry, na dwóch na arenie będą dwoje graczy na przykład i ktoś zdechnie, czyli będzie miał jednego gamesa, nie? Czyli ktoś tam, no już mnie z jajek napierdziela, pięknie. Brawo Jasiu. Wypad, wypad. Łukiem tu nic nie zdziałasz, przynajmniej. Pewnie team. Wow. Nie lubię teamów. Kurde. Fuck. Mm, możecie napisać w komentarzu, kto by chciał nagrać ze mną z tego serwera. Mm, czekam na odpowiedzi w komentarzu. Bo chętnie bym z kimś nagrał, jak Moto nie da rady. To nie ma żadnego problemu. Fuck.
Nie no, przegram. Jak oni mają ten team, to nie ma co. Jeszcze Chickena ma, to jest mm, kupiona ranga. Z tymi jajkami można zdziałać cuda na serwerze. Więc szkoda, że nie ma nocy, przespałbym się. Mm, tak. Możecie wpisać w komentarzu, kto by chciał zagrać ze mną, nagrać, znaczy, na YouTube'a. No i będzie spoczko, myślę. Mm. Tak. Oni się nie będą napierdzielać. Czekajcie, to tu. Dobra, idą do mnie. We dwóch to mogą mnie zabić. No ale... Żeby pasowało to na to drzewo. Bić. I poczekać na nich. To się to chyba rzucało jako bombę, ale to chyba nie tą klasą. Rzucało się kością u kogoś, u jakiejś klasy. No to nie mogę rzucić. Tu jestem. Ha, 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 ha. Sfel. Sfel. Dobra, idę raz kozia śmierć. Bądź czylu. Do raba. Fuck, przegram to. No, z takim yy, chickenem to nie wygram. Sorry, że tak się tukę klawiszami, ale to jest... To jest tak właśnie, jak się gra na takim serwerze. No, są, są tam szlak. A idę do nich. Nagram jeszcze z wami jedną rundkę i na tym skończymy dzisiejszy film. Muszę tego chickena zabić, kurde. Wypad. Fuck, jedno serduszko. No, pograliśmy. Dobra. Jedna arenka. Yy, przegrałem. No, to jest spowodowane teamem, ale ja bym to wygrał spokojnie. Tym chickenem bym się jakoś zajął. To nie jest żaden problem. Tylko poczekać na jakiś ten. Jest jakaś... Bo tu jest, dobra.
Dobra, za dziesięć sekund zaczynamy. No i tak. Eee, to jest fajna. Ona mi się kojarzy, ktoś ją nagrywał z youtuberów. Ona jest zarąbista ta mapka. Ten creeper będzie rzucał. O, będzie rzucał. No wszystko. Bo ma chyba cztery staki tego gówna. Dobra, niech się tam zabijają. Padaj szczylu. Ja wam polecam, jak będziecie grać na tym serwerze, ja wam polecam zombiaka wziąć, bo on ma zarąbistą łopatę. Ostrość dwa i odrzut jeden. To jest naprawdę, ma maszyna zarąbista. Tylko, no tu creeper już jest. Won, w dół. Tylko zostawił mi jedno serduszko. Ale no, tak padł. Teraz muszę sobie pobiegać trochę. To jest fajne w tym, że żarcia tu nic nie, nie bierze. To jest właśnie super, moim zdaniem. Bo tu można do woli biegać. Lag. Lol. Creeper. To nie idę, bo mam mało życia. Ale niech sobie zregeneruje. O, tego możemy zabić. Mm, papa. No i tak, zostało nas trzech. Tam jest jeden. Mierzy do mnie. Yy, idziemy sobie zająć tym creeperem. To nie jest creeper, to jest yy, Witcher. Szlak. Jeszcze takim gównem. Ja cię zabiję, stary. Się to nie bój. Kuku. Kurde, nie wiem, czy go zabiję. Fuck! Ale fail! Jezus Maria. Ale tu już jest i go zabiję. Tu jest fajnie, fajnie też w tym, że można y, skakać wysoko. Niezależnie od klasy. A jest klasa, ale to chyba płatna, tymi gamesami, że można skakać bardzo wyżej, wysoko znaczy, bardzo wyżej, źle powiedziane. No to sobie strzelaj. Ja do ciebie idę. Ci mogę zabić. Kurde, strzelił mnie. Fuck. Ucieka. Z takim uciekaniem nic nie zdołasz. Fuck dziura.
Zdychaj, szczylu! Ależ to, to jest gimbus. Ja tego nienawidzę. Patrz. Tak mogę nie, go nie zabić. Porąbane. Mam laga. Mam laga. Ale tu jest. Dobra. O kurde, spadłem. Fuck, ale mu się udało. Hmm, tak. Co tam jeszcze? Piszcie w komentarzu, czy chcecie zagrać z nami na tej nowej serii, bo bardzo za zapraszamy na tą serię. Tylko niestety są y, zasady, że no nie ja wymyśliłem, tylko no wiecie. Y, są pewne zasady, nie ukrywam. Fuck bitch. Zdychaj, szczylusie. No. E, to się chyba zapowiada dobrze, bo mogę to wygrać. On jest z łuku e, gimbusem. Tak, wygrałem. No i zaczynałem mówić o tej nowej, nowej serii. E, piszcie, piszcie, bo czekamy, bo najbar- najbardziej z Motomaniakiem chcemy nagrać tą serię. I nie wiem, czy to się przyjmie. Mm. Tak, to jest... Y, są takie... No nie skończyłem mówić. Y, to są... Kurde, zasady, których musicie nagrywać na YouTubie. Y, musicie być ogarnięci w Minecrafcie, nie że będę z taką osobą grał, że że nie będzie wiedziała, o co chodzi w Minecrafcie, no bez przesady, no. Yy, no tak. Yy, są yy, przepisy wiekowe, że tak powiem. Yy, musi być ktoś ogarnięty. Znaczy się, no, od dwunastu lat proponowałem tam. Ale jak ktoś już bardzo chce, ma poniżej yy, przepisów wiek, no to może, może zagrać, nakręcić z nami. Tylko musi się ze mną skontaktować. No i tam będziemy przyjdzie i tam Moto ma taki program, który, którym losuje dane osoby do teamów, czyli przykład wcześniej mówiłem, że rangi są zielony i niebieski. To tak, ja jestem liderem niebieskich, a Moto zielonych. No i on tam będzie losował z tych wszystkich tych e, ludzi do tego, Do teamu. To także ja będę już kończył. No i tam piszcie w komentarzu, kto by chciał zagrać ze mną, nakręcić jakiś film, niekoniecznie z tego serwera, nie wiem, chcę za-, ale tylko z Minecrafta bym chciał, jeżeli jakiejś grubszej gry. Yy, no tylko z Minecrafta, nie? No i będę kończył. No i trzymajcie się, nara. Może nakręcę coś jeszcze na temat yy, MySG. Gramy sobie na MySG, jeszcze nie wiem z kim. No i trzymajcie się, nara.